Cześć wszystkim, witamy Was w naszej już kolejnej audycji Books, Love and Rock n' Roll. Mówić dzisiaj do Was będą
Ania?
Magda?
i Magdów. Dzisiaj chciałam wam, chciałabym Wam powiedzieć o komiksach internetowych. Przede wszystkim ja sama wpadłam na komiksy internetowe przy, kompletnie przez przypadek. Za sprawą wtedy chyba jeszcze Kwejka, tak podejrzewam, trafiłam na stronę hatolandia kropka p l. Hatolandia jest prowadzona przez kobietę ślimaka, która rysuje swoje życie właśnie poprzez, przedstawia swoje życie poprzez właśnie komiksy. Wiele z jej tekstów już jest naprawdę popularnych w środowisku internetowym. Są kubki z jej rysunkami, są też koszulki. No i cóż, jest takim jakby komiksowym guru wśród, w internecie i na różnego rodzaju spotkaniach jest naprawdę bardzo oblegana. Kolejną jakby taką stroną chyba, którą nie można po prostu przegapić, jeśli chce się czytać komiksy internetowe, to Demland. Demland po prostu jest, to trzeba zobaczyć. Moim zdaniem, no nie wiem, ciężko jest mi opisać Demland. Praktycznie wszędzie można zobaczyć ludzi z koszulkami z Demlandu, chociaż wcale się tego tak jakby... Jeśli zaczęlibyście czytać Demland, zaczęlibyście też zauważać tych ludzi. Ja wcześniej ich nie, nie zauważałam. Oni są jak tacy, wiecie, ludzie widmo. Ich się nie zauważa, ale jeśli wiesz, na co masz zwracać uwagę, to nagle okazuje się, że są wszędzie. I, i ten fenomen Demlandu naprawdę mnie zastanawia. Poza tym jest jeszcze strona Jesz pieroga, a może on ma rodzinę, prowadzona przez Rew. Rew, która jest też naprawdę niezłą rysowniczką i jej komiksy cieszą się sporym powodzeniem. Poza tym, no właśnie, wprowadza te mądrości życiowe. Przedstawia w swoich komiksach życie studentki na Śląsku. Jest studentką informatyki, cóż, która jest jedną z niewielu dziewczyn na, na swoim wydziale. Dokładna strona to tak bardzo zle kropka blogspot kropka com, także jeśli macie ochotę, to zajrzyjcie koniecznie. Poza tym jest jeszcze też Rudit, która paintuje swoje blogi. Na początku właśnie to rzeczywiście były obrazki robione typowo w Paincie, było to widać, ale ostatnio Rudit się bardzo wyrobiła i podejrzewam, że one tylko mają wyglądać jak Paint, a w rzeczywistości już tak nie wyglądają, ponieważ są całkiem profesjonalne. Rudit to takie typowe kobiece mądrości. To są takie ym, szybkie obrazki, najczęściej z jakimś tekstem i z po, jakimś jednym rysunkiem pojedynczym, gdzie y, właśnie Rudit zamieszcza swoje mądrości na, na dzień, czy tam na tydzień, w zależności od tego, co, co robi. Co jeszcze można powiedzieć o internetowych komiksach? Wiele tych komiksów potem zostaje wydanych w rzeczywistości, jak choćby na przykład właśnie Hatolandia, która z... teraz już ma chyba z trzy komiksy. Dodatkowo Kiciputek. kiciputek kropka blogspot kropka com um, rysuje komiks właśnie na podstawie tego, co co spotyka też ją w życiu i często są to naprawdę bardzo zabawne sytuacje. Poza tym rysuje też komiks razem z kobietą ślimakiem. Nazywa się Barwy Biedy, w którym przedstawia studentkę, która nagle trafia do bogatego domu i jej wszystkie, wszelkie perypetie. Ja zachęcam do, do czytania in-, komiksów internetowych. Ania właśnie tutaj zaczęła je czytać i widzę, że zafascynowała się dosyć. No i cóż, jeśli znacie też jakieś inne komiksy internetowe, to zapraszam do komentów, do umieszczenia stron w komentarzach. Następnym punktem w naszej dzisiejszej audycji jest...
Chciałabym dzisiaj opowiedzieć o książce Dracula Nieumarły autorstwa Dacre Stokera i Iana Holta. Jest to y, książka, która jakby kontynuuje wątek Drakuli opisanego, opisany przez Brama Stokera, który to jakby zapoczątkował i wymyślił postać Drakuli. Tutaj właśnie Dacre Stoker jest jego potomkiem, a Ian Holt jest reżyserem filmu właśnie o Drakuli. Oni się zebrali i postanowili napisać kontynuację na podstawie jakichś tam właśnie zapisków niedokończonych Brama Stokera. No, Dracula trochę zmienia swoją formę. Każdy, kto czytał pierwszą część, wie, że to było w formie listów pisane, wszystkie y, akcje i ten był opisane w listach. Tutaj zaczyna się jedynie od listu, ale później już jest po prostu narrator zwyczajnie. Tu jakby jest wprowadzonych wiele innowacji. Na przykład Dracula nie jest jedynym wampirem. Okazuje się, że hrabina Batory też jest właśnie wampirem. I że Dracula wcale nie jest taki zły, jak oni mówią, a że wszelkie rzeczy, o które oskarżali Drakulę, śmierci, zabójstwa i w ogóle właśnie temu jest winna Elżbieta. No jest jeszcze poruszonych wiele wątków z tej podstawowej powieści Dracula, które są kontynuowane, pokazane jest dalsze życie tych bohaterów. Powiem tak, jeżeli ktoś wcześniej nie czytał Drakuli, to ta książka może mu się spodobać. Jest właśnie w miarę fajna, ale jeżeli ktoś y, czytał właśnie ten pierwowzór Dracula, to zobaczy różnicę i pewne takie... nie będzie tak do końca zadowolony. Ale i tak, i tak warto przeczytać, zobaczyć, jak to się potoczyło. Takie zakończenie jest w miarę spektakularne, także polecam.
Zapraszam na piosenkę Andrei Perry i Sarah, y, Sary Sharp, Life is Perfect.
Life is perfect today. I wouldn't want to spend it any other way than like this. Life is perfect with you. Life is perfect today. My thoughts have burned away like an ocean mist, and everything I see looks sun-kissed. All the world is still and you're still with me. Life is perfect.
Life is perfect today. I wouldn't want to spend it any other way. I wouldn't want to spend it than like this. Life is perfect with you. Life is perfect today. It feels like someone else whose heart was wrecked, who drifted through this world in loneliness. Now I find you in this field of dreams. Life is perfect. Life is perfect today. I wouldn't want to spend it any other way than like this. Life is perfect with you. Life is perfect today.
Witamy ponownie po naszej piosence. Teraz swoją książkę przedstawi nam Magduf.
Cześć ponownie. Dzisiaj przedstawię Wam książkę Mileny Wójtowicz Załatwiaczka. No i cóż, Załatwiaczka. Załatwiaczka jest o pewnej dziewczynie, która została Miss Studentów. Znaczy to jest akurat mało ważne, aczkolwiek y, chodzi o podkreślenie tego, że w sumie to całkiem przystojna dziewczyna. Wyjeżdża ona do Exeter zaraz po studiach, no i postanawia tam pracować. Trafia na pewną staruszkę, z którą się zaprzyjaźnia i tam mówi jej, że nie ma sprawy, że ona tutaj już umiera i że nie ma sprawy, zostawi jej swój dom, pod warunkiem, że przyjmie jej pracę załatwiaczki, że podpisze kontrakt z, ko- z korporacją załatwiaczy na dziesięć lat. No to co sobie taka dziewczyna może pomyśleć? Dostanę super dom, tak naprawdę będę miała pracę, no to czego mi więcej trzeba? No i oczywiście zgadza się. Wiecie, nasza bohaterka, jak przyjechała do Exeter, była Z wyglądu była taka naprawdę ładna i dobrze się ubierała, wiecie, szpilki, spódniczki i tak dalej. A zostając załatwiaczką jest po prostu dziewczyną z telefonem w wyciągniętej bluzie, noszącą ogrodniczki i załatwiającą wszystko. Wystarczy, że ktoś powie załatw mi, a ona to po prostu musi zrobić. Tutaj w roli postaci drugoplanowych występują wampi- wampir uwodziciel, czarodziej, który jest działaczem społecznym, przedsiębiorczy czytacz marzeń, czy wrócz, wróżka z wyrokiem w zawieszeniu. Także naprawdę, mówię wam, dzieje się mnóstwo. Książka przez niektórych uważana jest za, za kompletnie bezsensowny pomysł autorki, że w ogóle nie ma, nie ma ani fabuły jakiejś konkretnej. Jeśli już, to rzeczywiście ta fabuła w ogóle nie trzyma się kupy. Moim zdaniem to jest naprawdę bardzo ciekawa książka. Czyta się ją bardzo szybko, choćby właśnie ze względu na tą super czcionkę, o której mówię już tysiąc, tysięczny raz, ale powtórzę to po raz tysiąc pierwszy. Czcionka jest po prostu świetna. No i cóż, cała książka polega na tym, że są opowiadania, które, które spina tak naprawdę wydarzenia z życia naszej bohaterki. Te opowiadania to są właśnie pojedyncze zlecenia, ale te zlecenia nie trzymają się kupy, jakby nie są jakoś w żaden sposób z sobą powiązane. Jedynym wątkiem, który je łączy, to właśnie problemy naszej, naszej załatwiaczki i, i jej przyjaciół. Ja osobiście bardzo serdecznie zapraszam. Książka jest świetna, czyta się bardzo szybko, przyjemnie i lekko. No i jeśli ją czytaliście, to zapraszam do komentowania pod naszym filmikiem na YouTube.
Teraz stały element naszych audycji, czyli cytaty. Więc ja poproszę Magdufa, żeby przeczytała mi jakiś fragment książki ze strony siedemdziesiąt dwa.
O! Siostra znowu do pani przyjechała, uśmiechnął się kurier, gdy lustrzanka przemknęła obok nich. Właśnie wyjeżdżam, mruknęła Małgorzata, chowając do kieszeni pokwitowanie. Do widzenia. Już miała wrócić do pokoju, ale jeszcze przechyliła się przez poręcz. Zamówić ci taksówkę? Zawołała do swojego odbicia, które zdążyło już zbiec na parter. Nie, przejdę się. Tylko nie spóźnij się na autobus, krzyknęła za nią załatwiaczka, ale lustrzanka już wyszła. Yy, to może ja zaproponuję stronę osiemdziesiąt siedem.
To, że jego wydawca nie podziela jego optymizmu, bardzo go nie zaskoczyło. Miał już na swoim koncie kilka książek, tyle że z innej dziedziny. Biografia w końcu nie miała wiele wspólnego z popularnymi horrorami. Najbardziej zraniła go jednak reakcja Florence. Jej całkowity brak wiary w powodzenie tego projektu. Uważała, że marnuje czas, pisując powieści. Było to zajęcie niegodne jego osoby i obniżające ich znaczenie w towarzystwie. Zrozumiał, że w swojej walce o status poprawnego pisarza został zupełnie sam. Żegnamy się już dzisiaj, mówił do Was
Ania?
Magdów?
i Magda.